Karty mogłyby być troszeczkę grubsze, czy też żurek w chlebie. No i fajna rzecz, ponieważ dostajemy po jednym zapasowym na wszelki wypadek. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez tajemnic. A w tym odcinku gra Wsiąść do pociągu San Francisco, a ten egzemplarz dostałem od wydawnictwa Rebel. Jest to gra od 2 do 4 graczy, od 10 do 15 minut oraz od 8 roku życia. W tej dynamicznej odsłonie gry Wsiąść do pociągu gracze ścigają się o to, kto zwiedzi najwięcej kultowych punktów turystycznych w mieście i przy okazji zbierze pamiątki. Ta elegancka w swojej prostocie samodzielna gra z serii Wsiąść do pociągu przypadnie do gustu zarówno początkującym, jak i zaprawionym w bojach graczom. Dzięki tej edycji łatwo wprowadzimy nowych graczy do świata gier planszowych. Oraz oczywiście świetnie się sprawdzi do grania z najmłodszymi. To sprawdźmy, co znajdziemy w tym pudle, pamiętaj o pozostawieniu suba oraz polubienia, krótkie intro i zaczynamy. Jak widzicie, to pudło nie jest za wielkie, a tak prezentuje się jego wieko. Mamy tutaj wszystko, o czym mówi nam tytuł tej gry. Są i pociągi, jest i San Francisco. Udaj się na wycieczkę po mieście pokoju i miłości. Naucz się zasad w 3 minuty i graj godzinami. Na pudle od razu mamy wypisane koszulki, jakie będziemy potrzebować oraz ile opakowań. No chociaż akurat te koszulki to bardziej na rynku amerykańskim. No proszę, instrukcja to taka mała broszurka. Rozkłada się jak harmonijka. Dobra, sprawdźmy sobie cel gry. Celem gry jest zdobycie jak największej liczby punktów, a zdobywamy je za utworzenie połączenia między dwoma sąsiednimi miejscami na planszy, realizację biletu poprzez utworzenie połączenia między dwoma wskazanymi na karcie miejscami, czy też zebranie zestawu różnych żetonów turystyki. Ale gracz może także stracić punkty, jeśli nie zrealizuje biletów, które zdecydował się zachować. Mamy tutaj znane mechaniki z poprzednich części, czyli podwójne połączenia oraz promy. Oczywiście reklama innych części Wsiąść do pociągu, w tym wypadku Amsterdam, Nowy Jork oraz Londyn. A z tyłu jeszcze klasyka nad klasyki, czyli Europa. 21 żetonów turystyki, taka czapeczka z daszkiem, retroaparat fotograficzny, dziennik, plecak, jest nawet foka, pyszne lody, czy też żurek w chlebie? No tak to wygląda. Mamy planszę, sprawdźmy jej wielkość. No dobra, zobaczcie ją teraz na przebitkach.
Plansza bardzo kolorowa w takim retro klimacie, no i porządnie wykonana na grubym kartonie. Nic się nie rozwarstwia. Mamy nawet plastikową wypraskę, która prezentuje się bardzo porządnie. Twardy plastik. 4 znaczniki punktacji. Oczywiście plastikowe tramwaje, no i fajna rzecz, ponieważ dostajemy po jednym zapasowym na wszelki wypadek. Nie będzie trzeba pisać maila do wydawcy z prośbą o dodatkowe wagoniki. No dobra, zobaczmy, czy one się czymś różnią, czy wszystkie są takie same, no ale raczej kształt będą miały taki sam. Twardy, porządny plastik, nic się nie wyłamie, nic się nie pognie. Dokładnie, wyglądają tak samo, niczym się nie różnią. I na końcu zostały jeszcze karty, przejdźmy teraz do nich. Karty dzielą się na karty biletów oraz lokomocji. Sprawdźmy sobie najpierw bilety. No proszę, od razu bilet do Alcatraz. Z Fort Mason do Japanese Garden, z De Castro do Lombard Street, z Fort Mason do Market Street, z Pacific Heights do South Beach, z Market Street do Sunset, czy też Union Square do Twin Peaks. 44 karty lokomocji, 8 wielokolorowych kart promów. Jak widzicie, wszystkie wyglądają tak samo. Karty mogłyby być troszeczkę grubsze, także radzę zapakować w koszulki. No i po 6 kart w różnych kolorach. Tutaj mamy taki hipisowski van. Bardzo fajna sprawa. Niebieski tramwaj, zielona fura, szary tramwaj, chociaż bardziej czarny, czerwony oraz żółty. I to już wszystko, przejdźmy do podsumowania. Gra jest wykonana bardzo schludnie. Wszystkie komponenty spinają się tematycznie. Pociągi wykonane z twardego plastiku, na pewno nic nam się nie połamie ani nie wygnie. Kolorowa, czytelna plansza na grubym kartonie. I oczywiście zaskoczył mnie ten funkcjonalny plastikowy insert. Myślałem, że w tak małym pudełku będzie po prostu tylko jedna kartonowa przegródka. Ale to, do czego mógłbym się przyczepić, to grubość kart. Od razu radzę je zakoszulkować. Na pewno mam wśród swoich widzów wielu fanów Wsiąść do Pociągu. Dajcie znać, czy macie zamiar kupić akurat tę edycję.
Chociaż myślę, że w wielu przypadkach może być to uzasadnione. Szybka rozgrywka i wytłumaczenie zasad w kilka minut to są potężne atuty. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie w swoim komentarzu #TeamNawijka. Pamiętaj o pozostawieniu suba, aby być na bieżąco z grami planszowymi. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.